Ło, o, ja żyję, dobra, podbiję moje tereny bum bum i tą małą wysepkę i wystarczy. I jestem i odzyskam moje tereny bum bum i zakoszę se Kaliningrad oraz Czechy bum bum i już wróciłem. M, dlaczego się zrespiłem na Madagaskarze, no trudno, podbiję ten Madagaskar bum bum oraz Sri Lankę bum bum i wystarczy. Tato wróciłem i odzyskam moje tereny hehe i to tylko początek hahaha, nuż kurwa Niemiec wrócił o o o, o siema Litwa, siema Polska, mogę Kaliningrad, jasne, że tak, dzięki i podbiję więcej terenów i jest git i jestem w kuźwa zimnym kraju, ale no trudno i jest git. Dobra, czas się zagłębić w Afrykę i jest dobrze, powróciłem i podbiję dużo terytoriów, a potem rozpocznę fazę B i wkrótce zawładnę światem hehehehehe. Co kurwa mówisz Prusaku, nic takiego kurwa, aha to wojna, jasne nawalaj, i co nie dasz rady dupku ha, wręcz przeciwnie a, a i się nie pokazuj. Dobra wróciłem, a jak coś podbiję parę terenów, i starczy, Litwa, co, podbijmy tereny, no spoko, teraz twoja kolej Litwo, ok. Ja też nie mogę być gorszy, jestem teraz wielki ha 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 ha. Powróciłem i podbiję dużo terytoriów, i jestem wielki. Litwa wojna, o nie, Polska pomóż, bo Rusek atakuje, och już ja pokażę temu Ruskowi, ej co jest, Litwa teraz ty, okej, no nie tylko nie Moskwa, ja też podbiję terytoria, dobra pokój, spoko ale nas nie atakuj, okej, Litwa stwórzmy Rzeczpospolitą obojga narodów, no spoko. Tadżykistan sojusz, okej, ha no i jestem i podbiję tereny nie w Afryce, i tyle terenów starczy, Niemiec sojusz, no spoko i zawładniemy światem, właśnie ha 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 ha, i przyszłem na świat i będę wielki, i starczy, ej co jest, o cholera, a a, a, teraz czas na podboje, podbijmy tereny okej, co jest, a a, okej teraz ty, okej hehe, teraz czas na ciebie Tadżykistanie, chyba na ciebie. Rzeczpospolita pomocy, bo Niemiec mnie atakuje, o kurde. Nie, atakujcie mojego sojusznika. Turkmenistan pomocy okej. Co kurwa, podbijam cię. Jakieś ostatnie słowo, wkrótce powrócę, baran, dziękuję wam za pomoc, chwilą, odradzam cię Islandio, dziękuję, i dziękuję wam za pomoc, nie ma za co. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i proszę, żebyś subskrybował ten kanał i zalajkował ten film.